Hej, Yubishime, czyli dźwignia na palce. Jak mamy dłoń partnera, obojętnie czy chwycimy jeden palec, czy chwycimy trzy, czy całą dłoń, to nie ma znaczenia, ważne jest wykonanie. Błędem jest chwytanie palców i po prostu ściągnięcie w dół, bo mogę mu złamać palec, może mu coś strzelić, ale on niekoniecznie zejdzie na dół. Dźwignię tą zakładamy poprzez palce, ale tak naprawdę zabieramy po kolei każdy punkt jego ciała, czyli mam palce, które idą do nadgarstka, łokieć, bark, biodro, kolano, w takim ruchu po kole. Tak jakbym był taką ciuchcią teraz. Czyli mam raz, dwa, trzy i teraz albo w tym momencie kończę, także partner jest na kolanie i tu mogę wykonać kopnięcie albo kingeri, albo jak jestem bliżej, mogę go chwycić na przykład za ubranie, kaptur, bluzę, cokolwiek, mogę pokazać hizageri lub stąd ściągam partnera płasko do pozycji shikkodachi. Tu cały czas napieramy z góry na te palce. Mogę partnera tutaj docisnąć, zakładać dalej dźwignię, go uderzyć. Z drugiej strony, jak mamy te palce, to pamiętajcie, to nie jest szarpiący ruch w dół. To jest bardziej po kole, czyli raz. I teraz bardzo ważna rzecz. Tam, gdzie pokazuję łokieć, czyli w tym momencie pokazuję w dół, tam naciskamy dźwignię i tam partner pójdzie. Czyli jak łokieć jest do dołu, ja nacisnę poprawnie, partner powinien zejść na dół. Jeżeli obrócę łokieć do boku i zacznę napierać w kierunku łokcia, partner powinien iść w bok. Jeżeli dam do góry, czyli na przykład chcę przejść do y, Sankajo albo inaczej Sankyo, to po tym obracam łokieć do góry, pcham palce i teraz jest ten moment, gdzie sobie mogę te ręce zmienić. Także pamiętamy, to nie jest ruch szarpiący w dół, bo tak jak mówię, no na jednym zadziała, na nie, niektórych nie. Mogę mu złamać palec, on zostanie. A nam chodzi o kontrolę połowy jego ciała, czyli przez palce zabieramy całego partnera. Yubishime, dźwignia na palce, yubi, palce, shime, ściskać i są różne wersje tej techniki. Stąd później możemy jeszcze wziąć dwa palce z osobna, pokazać rozerwanie. No jest to dosyć brutalna technika, bardzo mało y, używana, ewentualnie tak, żeby pokazać, że coś takiego jest, no bo wyobraźcie sobie, że komuś tak rozrywamy palce, no to jest ból nie do zniesienia.
Ale w skrócie, jeszcze raz, jak będziemy ćwiczyć, to pamiętajcie, żeby dbać o ukę. To jest też ważne. Nie, nie robimy na siłę bam, bam za każdym razem, bo kiedyś przyjdzie ten czas, że on trzeba będzie się zmienić. I ja też nie chcę mieć e, kontuzji palców co trening. Dlatego ćwiczcie z głową, wykonujcie ruch powoli. Jak partner mniej więcej będzie wiedział, jak się zachować, w którą stronę iść, jak się położyć, mogę przyspieszyć, mogę troszeczkę mocniej. Jeżeli ktoś stawia opór, ściska nam te palce, albo się próbuje z nami siłować, to tym bardziej uważajcie, bo tak naprawdę to jeszcze mocniej działa. Okay? Także zawsze uważamy na to, żeby partnerowi się nie stała krzywda, no bo dzięki niemu tak naprawdę my się rozwijamy. Zawsze dbajcie o partnera. W skrócie jeszcze raz. Chwyt, ruch po kole. Hop, przez łokieć na dół i teraz albo kończę kopnięciem, albo rozkładam go całkiem do dołu. Dzięki za trening.